Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w dniu dzisiejszym. Zabieram Was na spacer w bardzo ładne miejsce, ale jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że w niedzielę startuję z warsztatami dla kobiet i będą się właśnie odbywały na łonie natury. I właśnie teraz idę tam do tego miejsca, żeby sobie jeszcze raz zobaczyć, czy jest wszystko w porządku. Bardzo się cieszę na to. Już dostałam zgłoszenia od dziewczyn, które będą chciały uczestniczyć w warsztatach. Także bardzo mnie to cieszy. Chciałabym stworzyć taką grupę, która będzie liczyła około, powiedzmy, maksymalnie dwanaście osób. Dlatego, żeby każdy miał czas na, na to, żeby móc coś powiedzieć od siebie, na takie, wiecie, na integrację wspólną. Mam nadzieję, słuchajcie, że w tym filmiku moja twarz będzie wyglądała w porządku, bo jak ostatnio przeglądałam, to jestem troszeczkę zawiedziona, dlatego że nagrywam to oczywiście iPhone'em jeszcze. Jeszcze nie mam odpowiedniego sprzętu do tego. Natomiast jestem zawiedziona, ponieważ według tego, co dostałam informację, powinnam na takich i takich rozdzielczościach nadawać po to, żeby była jak najlepsza jakość filmu. Co się okazuje, jak później patrzę na te filmiki, to nie wygląda to dobrze, ale pomijmy ten szczegół. Najważniejszy jest przekaz. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Powiedzcie, dajcie znać proszę w komentarzach, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba, ponieważ dla mnie jest to bardzo ważne. Jest ważne, czy chcielibyście tego słuchać, czy mam zmienić treść i może chcielibyście usłyszeć jakieś inne informacje. No i oczywiście bardzo proszę o komentarze, lajki, subskrypcje, ponieważ dzięki temu będę mogła wspierać mój kanał dalej. Moi drodzy, co najważniejsze, chciałam jeszcze dodać właśnie, że warsztaty będą odbywały się naprawdę w przepięknym miejscu, wśród natury. Chcę wykorzystać jeszcze ten czas, gdzie jest przepiękna pogoda, świeci słońce. No i przede wszystkim tematem naszych, moich warsztatów będzie to, że będziemy się skupiać na uważności, na tym, co jest tu i teraz, na byciu przy sobie, na tym, jak uspokajać, jak uspokajać swoje wewnętrzne dziecko, jak czuć bicie serca, Będzie to pierwszy warsztat, który organizuję bezpłatnie, dlatego też w formie wstępu będziemy się integrować i poznawać, budować wspólne relacje. Skupimy się na oddechu, skupimy się na ciszy, skupimy się na, pouziemiamy się trochę oczywiście, skupimy się na naturze i zaraz Wam pokażę to magiczne, piękne miejsce, gdzie te warsztaty się odbędą. Jestem, powiem Wam, mega przeszczęśliwa z tego. Oczywiście przygotuję dla moich uczestniczek przewodniki, długopisy, żeby mogły sobie prowadzić notatki z tych warsztatów i się tak mega tym jaram. I właśnie chciałabym Wam powiedzieć, moi drodzy widzowie, że zauważyłam, że na moim kanale jest niewiele wyświetleń. Dosłownie na jednej, na jednej ręce można by było policzyć, dlatego że chyba więcej tych wyświetleń to jest zrobione przeze mnie, gdzie zwracałam uwagę, czy dany film został opublikowany przez YouTube. I teraz zastanawiam się, co robię nie tak. Wiem, że dopiero zaczynam, jestem nowa na tym, robię to dopiero od miesiąca, więc uważam, że za chwileczkę do, do Was wracam, bo panowie czyszczą ulicę, nie będziemy słuchać. I zastanawiam się, nad czym skończyłam e, mówić, ale zaczęłam do Was mówić na tym, że jestem nową osobą na kanale. Tak naprawdę ten kanał otwarłam już jakiś czas temu, ale bardzo długo nie, nic na nim nie robiłam. E, Po prostu zajmowałam się, zajmowałam się swoją pracą, aczkolwiek cały czas mi siedziało to w głowie, żebym w końcu zaczęła publikować filmy i wrzucać je dla Was. No i to się stało. Ja wiem, że jakościowo one nie należą do najlepszych. Obiecuję, moi drodzy, że z biegiem czasu będą coraz lepsze. Proszę Was tylko o to, jeżeli czujecie, że to będzie coś, co z Wami rezonuje, żebyście dali po sobie jakiś znak, po to, żeby mogły się moje zasięgi zwiększyć na tym kanale, żebym mogła mój kanał rozwijać, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Także moi widzowie, od razu Wam z góry serdecznie dziękuję i obiecuję, że technicznie nauczę się, żeby jakość tych filmów była dla Was lepsza. Ale dajcie mi jeszcze trochę czasu. No i tak, wracając do tematu, Zastanówcie się, chciałabym też Was prosić o to, żebyście skupili się na tym tu i teraz, na uważności, na to, żeby być blisko siebie i żeby być sobą przede wszystkim. Żeby być sobą, być swoją najlepszą wersją, nie kopią kogokolwiek innego, bo pamiętajcie, że jesteście wszyscy wyjątkowi i nie zapominajcie o tym. Pamiętajcie również o tym, żebyście mieli też czas na to pobycie sami ze sobą, na zebranie myśli i na poukładaniu sobie wszystkiego na spokojnie w głowach. Moi drodzy widzowie, i dotarłam właśnie do tego wspaniałego, cudownego miejsca, które, gdzie, gdzie będzie nasze spotkanie się odbywało warsztatowe. I to jest właśnie to miejsce. Spotykamy się tutaj pod tą wielką sekwoją. Będzie czas na to, żeby móc się pouziemiać. Ja właśnie to robię. Ściągam moje klapeczki i korzystam z tego, żeby móc się przytulić do tego drzewa. Ale zobaczcie, jakie ono jest wielkie. Jak wspaniale wygląda. Wow, powiem Wam, ja jestem pod wrażeniem tego miejsca. Naprawdę to jest cudownie. Jestem szczęśliwa. Jestem szczęśliwa, że mogę tutaj eksplorować i pobyć właśnie sama ze sobą. Móc na chwilę zamknąć oczy, poprzytulać się do drzewa, po, po prostu pobyć właśnie w tym miejscu. I to jest, to jest naprawdę wspaniałe. Także zobaczcie, ludzie sobie tu spacerują, ptaszki, ptaszki w koło. Jest naprawdę cudownie. A zaraz zabiorę Was jeszcze w jedno bardzo ładne miejsce. Moi drodzy, i tak jak obiecałam, to zabieram Was na fajną miejscóweczkę jeszcze. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. Mam nadzieję, że Wam się również spodoba, bo jest cudownie.
No właśnie i to miejsce jest również oddalone od e, Sequoi, od tego miejsca, gdzie będę e, prowadziła warsztaty, no dosłownie sto metrów. Jest to taki bardzo duży pra-, pl-, e, park przy jeziorze i naprawdę jest tu cudownie. To jest miejsce, gdzie można się wyciszyć, gdzie można pobyć e, samemu ze sobą. Dlatego ja mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze i będziemy mogli e, tutaj z dziewczynami e, zrobić taki krąg kobiet i pomedytować, wyciszyć się, skupić się na tu i teraz, na oddechu. Bardzo się cieszę z tego. Moi drodzy, ja Wam życzę w dniu dzisiejszym wspaniałości. Pamiętajcie o sobie, dbajcie o siebie, skupiajcie się na sobie. Naprawdę jest to bardzo ważne. Nie, nie lekceważcie sygnałów, jakie Wam daje y, Wasze ciało, dlatego że ja zlekceważyłam, ale to y, może w kolejnym odcinku i niestety muszę teraz y, rehabilitować się dość długo. Bardzo dużo rzeczy pozmieniałam, poprzewartościowałam. Dlatego dbajcie o siebie i uważajcie, bo zdrowie mamy jedno, a ja Wam życzę, żebyście w tym zdrowiu byli jak najdłużej, ponad sto lat. Bo wiecie co, jeszcze słuchałam ostatnio takiego pana profesora, który powiedział, że średnia wieku oczywiście wiemy, że się wydłuża, ale będzie możliwe, że te sto lat co najmniej to każdy bez problemu będzie mógł przeżyć i tego bym sobie życzyła i Wam też. No i zabieram Was jeszcze chwilę w to piękne, magiczne miejsce. Jedno, które jest naprawdę ekstra urocze i zaraz Wam pokażę. To do następnego. Cześć i pamiętajcie o komentarzach, lajkach i subskrypcjach.